SłowoBoże na dziś, piątek, 17 września 2021 roku. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza. Najmilszy, tych rzeczy nauczaj i do nich zachęcaj. Jeśli ktoś naucza inaczej i nie trzyma się zdrowych nauk Pana naszego, Jezusa Chrystusa oraz nauczania zgodnego z pobożnością, to jest nadęty. Niczego nie pojmuje, lecz choruje na dociekania i słowne utarczki. Z nich rodzą się zawiść, kłótliwość, bluźnierstwa, złośliwe podejrzenia, ciągłe spory ludzi o wypaczonym umyśle i pozbawionych prawdy. Ludzi, którzy uważają, że pobożność jest źródłem zysku. Wielkim zaś zyskiem jest pobożność w połączeniu z poprzestawaniem na tym, co się ma. Nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat, nic też nie możemy z niego wynieść. Mając natomiast żywność i odzienie i dach nad głową, bądźmy z tego zadowoleni. A ci, którzy chcą się bogacić, popadają w pokusę i w zasadzkę diabła oraz w liczne, nierozumne i szkodliwe pożądania. One to pogrążają ludzi w zgubie i zatraceniu, albowiem korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniędzy. Za nimi to uganiając się niektórzy zbłądzili z dala od wiary i sobie samym zadali wiele cierpień. Ty natomiast, o człowiecze Boży, uciekaj od tego rodzaju rzeczy, a podążaj za sprawiedliwością, pobożnością, wiarą, miłością, wytrwałością i łagodnością. Walcz w dobrych zawodach o wiarę, zdobywaj życie wieczne. Do niego zostałeś powołany i o nim złożyłeś dobre wyznanie wobec wielu świadków. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny 49. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Dlaczego miałbym się trwożyć w dniach niedoli, gdy otacza mnie złość podstępnych, którzy ufają swoim dostatkom i chełpią się ogromem swego bogactwa? Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Nikt przecież nie może samego siebie wykupić, ani nie uiści Bogu ceny za siebie należnej. Nazbyt jest to kosztowne wyzwolenie duszy i nigdy mu na to nie starczy, aby żywić wiecznie i nie ulec zagładzie. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Nie martw się, gdy ktoś się wzbogaci, gdy wzrośnie zamożność jego domu, bo kiedy umrze, nic nie weźmie ze sobą, a jego bogactwo za nim nie pośpieszy. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. I chociaż w życiu schlebia sam sobie, będą cię sławić, że urządziłeś się dobrze, iść musi do pokolenia swych przodków, do tych, co na wieki nie ujrzą światła. Ubodzy duchem mają wstęp do nieba. Alleluja, alleluja, alleluja. Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że tajemnice Królestwa objawiłeś prostaczkom.
Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wędrował przez miasta i wsie, nauczając i głosząc Ewangelię o Królestwie Bożym. A było z nim 12 oraz kilka kobiet, które zostały uwolnione od złych duchów i od chorób. Maria, zwana Magdaleną, którą opuściło 7 złych duchów, Joanna, żona Chuzy, rządcy Heroda, Zuzanna i wiele innych, które im usługiwały, udzielając ze swego imienia. Oto słowo Pańskie.